Tylko sześć dni do świąt wielkanocnych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, ostatnia prosta. Zaczęliśmy Wielki Tydzień, zaczęliśmy dzisiaj Wielki Poniedziałek. Chcemy ten dzień rozpocząć z Panem Jezusem i z Jego Słowem. A dzisiaj jedna z moich ulubionych Ewangelii. Dzisiaj Jezus odwiedza Betanię, czyli miejscowość, gdzie mieszka Łazarz, Maria i Marta, a więc jego przyjaciele. I powiem wam, kochani, szczerze, że w tej Ewangelii sporo się dzieje, ponieważ przyjaciółka Jezusa namaszcza go drogocennym olejkiem. I to jest ta scena, którą pewnie kojarzymy, kiedy Judasz Iskariota, ten, który miał go wydać, jeden z jego uczniów powiedział: czemu to nie sprzedano raczej tego olejku za trzysta denarów i nie rozdano ubogim? A powiedział to nie dlatego, że naprawdę mu zależało na ubogich, ale że był złodziejem i mając trzos, podkradał to, co w nim składano. To jest pierwszy moment, kiedy ewangelista daje nam znać, że Judasz to jest jeden z uczniów, którzy coś mają za uszami, któremu nie do końca można ufać, który już tutaj zaczynał się nakłaniać ku złemu. Kochani, wybaczcie, ale chciałbym dzisiaj trochę pominąć kwestię Judasza. Chciałbym zwrócić uwagę na coś zupełnie innego. Jezus dobrze wie, co go czeka. Za chwilę będzie Wielki Czwartek i ostatnia wieczerza, Wielki Piątek i pojmanie i śmierć na krzyżu. Co Jezus robi? Idzie do przyjaciół. Idzie odwiedzić tych, którzy go kochają. Tak bardzo po ludzku. Potrzebuje czyjejś obecności. Nie chce być samotny. Pomimo tego, że Jezus jest Bogiem, może wszystko, wie wszystko, to jest też człowiekiem, który potrzebuje miłości. Ten ludzki odruch jest tak głęboki i piękny, bo tak naprawdę każdy z nas tej miłości też potrzebuje. Jak często myślisz o swoich przyjaciołach? Jak często ich odwiedzasz? Czy jesteś przy nich, kiedy oni potrzebują pomocy? Czy oni są przy tobie? Czy będziesz przy Jezusie pod krzyżem, kiedy będzie tego potrzebował?
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłość Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się, zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze, i wody stworzył przezroczyste. Ciebie, oblubienicę, przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.